Strony Vip star i witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj będziemy sobie właśnie robili mega kozackie misje. Zobaczcie, jakie dodali za 1111 żetonów. Więc to jest kozak i tutaj mamy zadaj 1111 punktów obrażeń na solo i zagraj jeden raz ponownie, więc bierzemy sobie Colta. Gramy na solo, gramy na solo. Zostawcie sobie łapkę w górę, bo dzisiaj otwieramy właśnie mega boxa, z którego coś może wylecieć. Właśnie wejdźcie też u siebie do Brawl Stars, bo naprawdę to zrobić tą misję to jest... O kurde, no to super sobie zrobiłem misję. Dobra, zagrajmy ponownie, już będziemy mieli jedną misję zrobioną. Więc będzie jakieś 2200, więc kurczę, może nawet naprawdę opłaca się tę misję zrobić. To sobie parę cubesa, bo trochę w tamtej gierce pocisnąłem, bo myślałem, że to takie łatwe. W sumie jest łatwe. O, już zrobiliśmy misję drugą. Dobra, ja się nawet mogę już poświęcić dla niego. Tam kilka pucharków, to tam nic się nie stanie, a ja będę mieć właśnie... No i zrobiliśmy te. O, nagrywa się, nagrywa się. Mamy 6 leveli, serio, naprawdę dosyć dużo. Mamy 3 big boxy, 2 zwykłe i jednego mega boxa. Nie no, super, dosyć. Dobra, otwieramy pierwszą skrzynkę. Nic z niej nie wypada. Mam nadzieję, że będzie kolejna postać. Z kolejnej też nic nie wypada. Teraz mamy tutaj. Tu też nic. Co? Squeak! Mamy Squeaka! Co jest? Mityka strzeliłem. Ej, na takim... No, jakby coś, to... No, patrzcie, patrzcie na to konto. Mamy Squeaka. Nie, no super, będzie na odcinku, nie? Ja myślę, że tu już się nic nie dropnie. No, na dwa przedmioty były. Mamy jeszcze jakieś skrzyneczki? Nie, tylko te dwie. Dobra, tu nic nie ma i może szóstka będzie? Piątka. Ale dobra, Squeaka dropnęliśmy, więc kurde, ja nawet nie wiem, co ja mam zrobić ze szczęścia, kurde, bo serio. Jakby ja nic nie zrobiłem, nie? Nie użyłem żadnych cheatów, jakby coś, nie? No ale no takie słabe konto i na nim aż takie dobre rzeczy, serio. Jakby nie wiedziałem, że od tak mi Squeak wypadnie. Będzie chyba tytuł dropnąłem mityka. Więc naprawdę, naprawdę ciekawie, coś mam do znajomych. O, ej, czy to jest chyba Mikołaj, mój kolega, ten Tomar. No, on mówił, że ma mityka, tak? Zobaczymy.
No, jest członkiem VM, więc to jest chyba on. Mamy mityka kiełka. Nie no, ale kozak, nie? Więc... Nie no, super, dobra. Zagrajmy sobie gierkę. Ja zaraz ten odcineczek wrzucę. No, zagrajmy sobie jeszcze jedną gierkę. Może dajmy Squeakiem, przetestujemy go na solo. <clears throat> Sorry, że tak no będę robić takie <clears throat> po prostu jestem chory trochę i mam chrypę też. Dobra, ale nie no, Squeak to jest fajny mega zadymiarz. A nie, bo on tak obszarowo uderza. Więc no już po 1000 się przylepiają bomby. No i super. Tylko trochę, może nie, że słaby jest Squeak, ale trochę słabe jest to, że w Squeaku się tak trochę długo jest ten alarm. <laughs> Jaki alarm? Zrobimy nim dwie gierki i myślę, że zakończymy odcineczek. Ja myślę, że za jakieś kilka dni, znaczy kilka dni, myślę, że w tych teraz wolnych dniach od szkoły, no nie no, lagi, lagi, no proszę nie lagi, chwilę, zrobię jeszcze jedną rzecz. Powinno teraz być dobrze. O, chyba już się poprawiło. Więc nie powinny być teraz lagi żadne i mam nadzieję, że ich nie będzie. Dobra, mamy... Dobra, masz tu. Dobra, super. Wygraliśmy. Jeszcze jedną gierkę. Nie no, ale serio, jakby... No proszę was, no. Serio? Zacięło mi się. No dobra, usuwamy. Wchodzimy znowu. Sorry, że muszę tak wchodzić, ale jakieś lagi mam dzisiaj, serio. Dobra, mamy Squeaka. No i zrobimy idealnie, wbijemy 1500, więc jak zrobimy oczywiście wina, to myślę, że będzie win na luzie. A wszystko się nagrało, wszystko się nagrało, więc nawet gdyby się nagrało bez dźwięku, ale jest chyba z dźwiękiem, to nie no, super będzie. Na jutro go będziecie mieli, czyli on będzie w czwartek, bo staram się wrzucać co 2 dni. Wczoraj był film, dzisiaj go nie ma. Tak, wczoraj wleciał chyba filmik, więc nie będę dzisiaj tego wrzucać. On jakoś no gdzieś w nocy wejdzie, ja myślę.
Wrzucę go tam o 23, żeby już tam, żeby utrzymać. No może o pierwszej w nocy wstanę, obudzę się, wrzucę i tyle, nie? Czy tam przygotuję już sobie go, dam sobie nazwę i tyle, nie? Więc to tam będzie gituwa. Zbiorę sobie tylko tego jednego, bo tam chyba bardziej ryzykować to może lepiej nie. Dobra, rzucimy sobie tam przez rzeczkę. Nie, no tam nikogo chyba nie ma. O, dobra, kurczę. Mamy Daryla, więc to jest naprawdę dosyć mocna jednostka. Dobra, dawaj go, o, pięknie. Dobra, zrobiliśmy wina. Dobra. I ja się z wami kończę. Zostawcie subika, łapkę w górę, wpadnijcie na kanał Mikołaj Gaming i Bartix. Zostawcie subika i mi zostawcie subika i łapkę w górę. I ja już się z wami widzę chyba już w openingu. Więc no, do następnego odcinka.